Jesteśmy na szesnastym Europejskim Kongresie Gospodarczym. Moim Państwa gościem jest pan Robert Chojnacki, założyciel portalu tabela ofert kropka p l. A rozmawiać będziemy o bezpiecznym kredycie, o tym, jakie będzie miał przełożenie na ceny na polskim rynku, ceny mieszkań oczywiście i o tym, jakie może to w efekcie mieć konsekwencje dla samych konsumentów. Bezpieczny kredyt. Planowany. Projekt jest. Konsultacje trwają. Panie prezesie, do pana pytanie. No wszyscy jakby są przekonani, że spowoduje wzrost cen na rynku mieszkaniowym. Jak pan ocenia, czy faktycznie będzie to czynnik podbijający stawki za metr kwadratowy?
Projekt przede wszystkim jest, natomiast może być jeszcze zmodyfikowany, bo konsultacje trwają. Najprawdopodobniej zostaną w nim, jeżeli on w ogóle wejdzie, oczywiście wprowadzone dodatkowe antyspekulacyjne zapisy, które chociażby my wnioskowaliśmy i zgłosiliśmy takie, takie uwagi do tego kredytu. Natomiast czy wszyscy są przekonani, że spowoduje cen? No nie. No my na przykład twierdzimy, że nie spowoduje wzrostu cen.
Ale dlaczego? W takim razie jakie są państwa przewidywania, co tak naprawdę może się wydarzyć po tym, jak wejdzie bezpieczny, czy wejdzie, przepraszam, kredyt, kredyt na start, bo bezpieczny kredyt swego czasu, no gdy wchodził, no to pojawiły się też takie obawy, że będzie wzrost cen i faktycznie wzrost cen nastąpił.
No właśnie, cofnijmy się do bezpiecznego kredytu dwa procent, bo je, w momencie, w którym on był zapowiadany, czyli to jeszcze była końcówka dwudziestego trzeciego roku, to nie było żadnych protestów i nie było żadnych głosów, że podniesie wzrosty cen. I to był okres bardzo wysokich stóp procentowych i załamania jakby sprzedaży. Stąd też ten pomysł się pojawił po to, żeby ludziom, który, których banki odsyłały z kwitku, ułatwić zakup mieszkania. Natomiast sam kredyt B K dwa procent nie spowodował wzrostu cen, on go spotęgował tylko w pewnym segmencie. Powodem wzrostu cen był fakt, że napłynęło do nas milion dwieście tysięcy obywateli Ukrainy, to jest te milion dwieście tysięcy, które zostały i zarejestrowało się w bazie PESEL, bo przyjechało więcej oczywiście. I ci ludzie na początku spowodowali podniesienie cen mieszkań około pięćdziesiąt procent i oni początkowo mieszkali w salach gimnastycznych, w mieszkaniach, na dworcach. Jeżeli wynajmowali, to po kilka lub kilkanaście osób. Nie da się tak mieszkać w dłuższym okresie czasu. I te osoby, które zostały w Polsce, to właśnie milion dwieście tysięcy osób, one po pewnym czasie zaczęły trafiać na taki regularny rynek najmu, wynajmując samodzielnie, bądź też z parą, taki to już po prostu bardziej cywilizowany najem. I popyt na ten najem spowodował, że wiele osób, ponieważ te ceny najmu wzrosły, kupi-, zaczęło kupować mieszkania za gotówkę, bo po prostu była to alternatywa w stosunku do jednak oprocentowań lokat bankowych i to taka bezpieczna i stosunkowo lepsza alternatywa. Więc mieliśmy do czynienia z wzrostem cen, zanim jeszcze kredyt na procent fizycznie w, w, został wprowadzony. Natomiast on Rzeczywiście spotęgował wzrost cen małych mieszkań, czyli takich do osiemset tysięcy złotych. Różnica była taka, że w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ceny małych mieszkań, czyli do osiemset tysięcy złotych, wzrosły o trzynaście procent, ceny pozostałego rynku o trzy procent.
Mhm.
Więc on rzeczywiście podpalił rynek. Podpalił rynek też dlatego, że było wiadomo, że ze względów politycznych zniesiono całkowite limity tego kredytu i do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku każdy, każdy, co zaaplikował kredyt, miał gwarancję, że te środki, o ile go bank zweryfikuje oczywiście, zostaną przyznane. A po pierwszego stycznia było nie wiadomo. W związku z tym, skoro można było wziąć ten kredyt i po pierwszego stycznia było nie wiadomo, co się stanie, to wszyscy, którzy chcieli, starali się z tego kredytu skorzystać i kupowali, mówiąc brzydko, co popadnie. Doprowadziło to do całkowitego wyczyszczenia w grudniu rynku mieszkaniowego, do poziomów nienotowanych no, praktycznie nigdy w historii na niektórych rynkach. Ten rynek został tak czyszczony, że nie było. Po czym ten kredyt się skończył. I teraz różnica jest taka, że w międzyczasie deweloperzy, którzy widzieli, że mają mnóstwo klientów i nie mają dla nich produktu, zaczęli intensywnie pracować nad wprowadzeniem nowej podaży.
Mhm.
I ta nowa podaż, zwłaszcza w pierwszym kwartale, ale też częściowo w czwartym kwartale, uderzyła na rynek. I sumarycznie czwarty i, trzeci, i pierwszy kwartał, czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego i pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego, to jest rekordowa podaż na rynku. Ta luka została zasypana i obecnie jest duża oferta. Na niektórych rynkach typu Łódź czy Poznań potrzeba aż dziewięciu kwartałów, żeby wyprzedać ob-, obecną podaż.
Mhm.
No w Warszawie jest to niestety dużo mniej, to jest około dwa i pół kwartała, czyli ciągle ten rynek warszawski jest nienasycony. I teraz mamy do czynienia z programem Mieszkanie na Start, który jest w sytuacji, w której jest podaż, ale nie ma takiej presji na rynku, bo z miliona dwiestu tysięcy Ukraińców zostało dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, czyli dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi wyjechało. W międzyczasie wybudowano dwieście tysięcy mieszkań, w międzyczasie ubyło sto trzydzieści tysięcy mieszkańców Polski, prawda? Mamy rekordowo słabą demografię, czyli z plus milion dwieście tysięcy osób zrobiło się na minus tam prawie sześćset pięćdziesiąt siedemset tysięcy osób. Dodatkowo program Kredyt na Start ma wbudowane bezpieczniki antyspekulacyjne, na przykład limit piętnastu tysięcy kredytów na kwartał. Co to oznacza? No, przy czterdziestu procent mniej więcej kredytach, które były udzielane do, dla rynku pierwotnego, to oznacza, że miesięcznie na rynek pierwotny trafi około dwóch tysięcy kredytów. A podaż została zwiększona w stosunku do ubiegłego roku o mniej więcej siedem osiem tysięcy mieszkań na miesiąc.
Mhm.
Czyli te kwoty są zbyt małe, żeby ruszyć rynek, a banki będą zmuszone do jakby zaprzestawania przyjmowania nowych wniosków i te mieszkania mogą wtedy wracać. Dodatkowo mamy wyższe ceny około dwadzieścia pięć procent, więc spekulanci, wiedząc, że mają ryzyko tego, że te ceny jednak nie wzrosną, wcale się tak nie rzucili na kupowanie mieszkań. I suma summarum tych czynników jest tak dużo, że spowoduje to, że te pieniądze wygenerowane z programu Mieszkanie na Start, który jest zresztą też nie tylko dla małych mieszkań, tylko on jest skierowany też dla rodzin, do domów, więc prawdopodobnie ten współczynnik będzie bardziej, jeszcze mniej trafi tych kredytów na rynek pierwotny, ale on rozłoży się nie na małe mieszkania do osiemset tysięcy, tylko na szeroki jakby rynek, na którym jest podaż.
Mhm.
I te dwa tysiące mieszkań to jest po prostu zbyt mało. W samej Łodzi jest większa podaż niż dwa tysiące mieszkań, a dwa tysiące mieszkań to jest na cały rynek mieszkaniowy, jakby deweloperski w całej Polsce.
Czyli nie przyniesie takiego skutku jak bezpieczny kredyt dwa procent, ale czy to oznacza, że w ogóle ceny już nie będą rosły, czy jednak będziemy mieli do czynienia z, z coraz wyższymi cenami na rynku?
Tak, to znaczy, że ceny przestaną rosnąć. Te ceny, ten potencjał dwudziestopięcioprocentowego wzrostu w zeszłym roku, ludzie w tej chwili odchodzą z kwitkiem od banku, dlatego mimo wszystko powinna trwać dyskusja nad tym programem, bo jednak poprzez ograniczenia kwotowe i dochodowe ten program nie jest dla wszystkich, ten program jest dla tych, którzy rzeczywiście mają problem ze spłatą kredytu.
Mhm.
Oczywiście można dyskutować, czy warto dopłacać do tych osób, no bo pomożemy niewielkiej liczbie osób, prawda? A wszyscy się na to składamy. Niemniej jednak te osoby, które nie skorzystają z kredytu, kredytu na start, po prostu będą musiały wynajmować. I w dyskusji należy mieć jakby tego po prostu świadomość. Natomiast ilościowo ten, ten program nie jest w stanie ani spowodować spadku cen, ani wzrostu cen. On po prostu pomoże częścią osób.
Mhm.
Wydamy na to sporo pieniędzy publicznych. Czy warto, to jest inna kwestia jakby tej dyskusji. Natomiast nie zdestabilizuje rynku w taki sposób, jak był to od B K dwa procent.
Czyli raczej stabilizacja cen, ale y, moje pytanie jest takie, bo przecież deweloperzy mówią i tak jak są rozmowy prowadzone z deweloperami na temat tego, co będzie się działo na rynku mieszkaniowym, no to wszyscy mówią, no drożeją grunty, deficyt gruntów, które to się oczywiście przekłada na stawki tych gruntów, więc siłą rzeczy no mieszkania nie mogą być tańsze, mogą być tylko cały czas droższe, więc moje pytanie po raz kolejny, czy stabilizacja, czy jednak z delikatnym takim trendem wzrostowym?
Deweloperzy zawsze będą mówić, że mieszkania nie mogą być tańsze, mieszkania mogą być tańsze. Czy będą, to jest inna jakby zupełnie kwestia. Raczej my, my zakładamy stabilizację rynku, co nie jest fajne dla mediów, bo chcielibyście pisać, że będą rekordowe spadki albo rekordowe wzrosty i tak dalej, i to się klika.
Albo <laughs> rekordowe.
No nie to, co ja powiem, niestety nie będzie się klikało, bo po latach roller coaster, gdzie mieliśmy COVID, wojnę, spadki, wzrosty, po prostu będzie nudna stabilizacja po prostu, prawda?
Tak, tak.
Natomiast no, podaż, która została dostarczona teraz i mimo wszystko malejący popyt, nie spowodują wzrostów cen jako całości, ale to zwracam uwagę na zróżnicowanie rynku. W Warszawie potrzeba dwa i pół kwartału, żeby wyprzedać, wykupić całą ofertę, w Poznaniu i Łodzi prawie dziewięć, więc będą miejsca, gdzie ceny będą spadać i będą miejsca, gdzie ceny będą rosnąć po prostu, ale jako cały rynek ulegnie stabilizacji.
Mhm. Jasne. Globalnie. Globalnie będzie stabilizacja. A jakie to będzie miało przełożenie w ogóle na rynek najmu? No bo myślę, że to będzie oddziaływało też na rynek najmu.
Jeżeli mieliśmy sytuację, że napływ tych Ukraińców i wzrosty na rynku najmu spowodowały wzrost cen również mieszkań na, na, na sprzedaż po prostu, bo to są rynki skorelowane.
Tak.
One oczywiście mają pewien bezwład i to nie jest zawsze tak, że, że, że jak najem rośnie, to, to rośnie też, ale w, w dłuższej jakby perspektywie są skorelowane rynki. I teraz ubytek chociażby dwieście pięćdziesiąt tysięcy Ukraińców, nie wiem, co będzie teraz, kiedy będą tutaj wyłapywani do szczytnego zaszczytu obrony ojczyzny i, i, i być może, że będą uciekać z Polski do krajów, które ich nie doślą, jak na przykład Kanada, ale już na rynku najmu mamy spadki i przede wszystkim spadki jakby w segmencie też tym profesjonalnym. No, nasza firma Rednet dwadzieścia cztery, która sprzedaje mieszkania, no my w tej chwili dostaliśmy trzy projekty do sprzedaży, które były kiedyś kupione przez inwestorów na wynajem i obecnie ze względu na sytuację i perspektywy na rynku inwestorzy przeznaczyli je na sprzedaż, więc takie projekty też będą trafiać na rynek. Ogólnie rynek najmu yy, czeka dostosowanie się do rynku, do rynku sprzedaży, czyli te ceny na rynku najmu wzrosły szybciej niż ceny sprzedaży i one muszą się dostosować.
Mhm.
Nie sądzę, żeby to było w formie gwałtownego spadku, raczej takiego powolnego opadania pod swoim ciężarem.
Ale jaki wpływ będzie miał w takim razie ten kredyt na start na ten rynek? Czy tutaj te ceny mogą dalej być w trendzie spadkowym, czy można spodziewać się odbicia?
Też niewielki, to znaczy jeżeli kredyt na start zostanie wprowadzony, to oczywiście on spowoduje mniejszą presję na rynek najmu, no bo osoby, które bez kredytu na start zmuszone byłyby wynajmować, kupią mieszkanie i wynajmą, prawda, więc spowoduje to mniejszy popyt na rynek najmu. Ale znowu, ponieważ jest to tylko dwa tysiące kredytów, to w skali całego rynku najmu nie są to wielkości, które by spowodowały jakąś katastrofę. Jeżeli program nie wejdzie, no to oczywiście te dwa tysiące na miesiąc, czy, czy, czy ogólnie piętnaście tysięcy na kwartał na szeroko rozumiany rynek, bo to rynek najmu to jest też rynek wtórny przede wszystkim, prawda?
Mhm.
No to oczywiście te, ci ludzie no, pozostaną na rynku najmu, wzmocnią ten rynek najmu, ale nie na tyle, żeby jakby powstrzymać ogólny trend. Po prostu może te ceny mniej spadną albo pozostaną bardziej stabilne.
Czyli jakie mamy perspektywy dla polskiego rynku nieruchomości na najbliższy rok, dwa?
Okres wzrostów realnych mamy już za sobą. Lokalnie możemy mieć do czynienia w, w zależności od lokalnego rynku popytu i podaży z wzrostami lub spadkami na rynku. Natomiast no, w najlepszym wypadku nastąpi sta- nudna stabilizacja na rynku.
Ta nudna stabilizacja jest może dobra chyba dla konsumentów, może dla deweloperów niekoniecznie, ale konsumenci myślę, że się bardzo ucieszą z tej perspektywy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był pan Robert Chojnacki, prezes, prezes, założyciel portalu tabela ofert kropka p l. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.